Główny stereotyp zawodu lekarza. Co się najczęściej słyszy i co najbardziej boli?
Od pacjentów to ten taki stereotyp: pokaż lekarzu, co masz w garażu. To tak, to zdecydowanie. No teraz jest nowe, że się na niczym nie znają. Wszyscy się znają w internecie, bo poczytali. Na szczęście poczytałam w internecie i wszystko wiem, a lekarz tego nie wiedział. Tak, ale to nie boli. Czasem jak się mówi, ile lekarz zarabia, to tak jakby wziąć jego konto i podliczyć z miesiąca na miesiąc. I nikt tutaj nie rozmawia o tym, ile godzin lekarz przepracował. I jak mówią, że na przykład lekarz zarobił 10 tysięcy, a nauczyciel zarobił 3 tysiące, no to nie porównuje się 40 godzin etatu do 40 godzin, tylko po prostu przelew do przelewu. No i ja zawsze wtedy mówię, że jeżeli nauczyciel, czy sprzedawca, czy policjant, czy ktoś inny zrobi 2 razy więcej godzin w miesiącu, no to też zarobi 2 razy więcej i nagle też dobije do tych 10, tak?